Witam Was z bardzo nietypowego miejsca, Air Force One Cafe w Tajpej, bardzo blisko lotniska Songshan, czyli lotniska, które jest w samym mieście Tajpej. I zobaczcie, o co chodzi w tym miejscu. Właśnie za mną wystartował a, prywatny odrzutowiec i to miejsce jest poświęcone przede wszystkim fanatykom lotnictwa oraz tak zwanego spottingu, czyli tu ludzi, którzy, dla których frajdą jest przyjść i popatrzeć na startujące albo lądujące samoloty. Tutaj mamy też sklepik z gadżetami, do którego zaraz wejdę i pokażę wam, co tutaj mają. Więc tak to wygląda. Będę tutaj zaraz wracał. Um, chcę do zakupienia pewnych gadżetów, więc o tym, o tym za chwileczkę, ale najpierw wam pokażę, skąd się te samoloty obserwuje. Tak więc, jak widzicie, tam panowie już czyhają z porządnymi aparatami i tutaj nawet pan ma drabinkę, więc przyszli po prostu pooglądać i zrobić fajne zdjęcia samolotów, więc oni teraz czekają na a, Boeinga siedem osiem siedem japońskich linii lotniczych i ja też a, na niego czekam. A więc tak wygląda lotnisko Songshan w Tajpej i za mną widzimy A T R siedemdziesiąt dwa, turbośmigłowy samolot produkowany, produkowany w Europie de facto i w oczekiwaniu na większe maszyny startujące. Lotnisko te jest położone naprawdę w centrum miasta. Tak jak widzicie za mną widać Tajpej jeden zero jeden, czyli ten najwyższy budynek, a najbardziej charakterystyczny budynek w Tajpej. I dzięki temu, że, że jest położone w centrum miasta, jest to naprawdę wygodne lotnisko dla lotów um, krajowych, czyli tak naprawdę wiele połączeń krajowych jest z niego obsługiwanych, a także połączeń um, do, do najważniejszych miast w regionie, czyli Tokio, Seulu czy Szanghaju albo Pekinu. Um, większość lotów tranzytowych, czyli takich, których wymaga przesiadki, to odbywa się z głównego lotniska, które jest położone trochę dalej od miasta, chociaż jak wiecie, nie za daleko. Tam w oddali widać a, Boeinga siedem osiem siedem osiemset linii Japan Airlines, który właśnie rozpoczął pushback um, ze swojego stanowiska na płycie i za kilka minut powinien startować, więc na niego właśnie poluję. Tak jak słychać, także puszczają tutaj komunikaty z wieży kontrolnej, więc jest to naprawdę gratka dla miłośników lotnictwa i plane spottingu.
Tutaj widzimy masa gadżetów dla miłośników lotnictwa. Naklejki, paski, czapeczki, portfele, koszulki. Naprawdę, naprawdę sporo rzeczy. Więc spróbujmy coś fajnego tutaj dobrać. No i jest tutaj oczywiście jeszcze restauracja, gdzie można odpocząć w klimatyzacji i coś zjeść. Z całą galerią samolotów, więc naprawdę, naprawdę fajnie. A takie potrawy tutaj serwują. Bardzo polsko wyglądające pierożki. Dostać można się tutaj tylko Uberem. Poza tym jedzenie kosztowało około sześć dolarów, więc całkiem tanio. Naprawdę fajna, fajna gra.